Mateusz, wiele lat temu prowadziłeś z Anią Wendzikowską program Dzień Dobry T V N, Wakacje, Dzień Dobry Wakacje, dokładnie.
Wakacje, Dzień Dobry wakacje, czyli tę wakacyjną odsłonę Dzień Dobry T V N, tak.
Więc y, można powiedzieć, że to, co dzisiaj się wydarzyło, to było dla ciebie z jednej strony zaskoczeniem, ale z drugiej strony poradziłeś sobie świetnie, bo miałeś już y, doświadczenie.
Dziękuję bardzo. Jeżeli tak to odbierasz, że, że było świetnie, to, to się cieszę. Natomiast wiesz, no, ja bym też nie przesadzał z tym mówieniem o prowadzeniu programu. To była jakaś jego część. Pomogliśmy Gosi Ome, pomogliśmy ja i Robert Stockinger. No taka niespodziewana sytuacja. Filip musiał pędzić do lekarza, więc mam nadzieję, że godnie przez chwilę go zastępowaliśmy.
Czy ty wiesz, y, w jakim stanie jest y, teraz Filip?
Jest w dobrym stanie, choć rano naprawdę nie było mu łatwo. Był bardzo dzielny, ponieważ on już do pracy przyszedł z kontuzją, której nabawił się w domu, no ale ponieważ jest profesjonalistą, to uznał, że jednak da radę, że poprowadzi ten program, ale istotnie on z każdą kolejną minutą, każdą kolejną godziną programu można powiedzieć, że był coraz słabszy. Ten ból po prostu tak bardzo dawał się we znaki, no że w pewnym momencie on nie był w stanie skupić się na rozmowie. Wiecie, prowadzenie tego programu to jest trzy i pół godziny na żywo, to wymaga ogromnego skupienia, świetnego przygotowania. Przygotowany był, ale ten ból sprawił, że coraz trudniej było mu się skupić na prowadzeniu.
Czy ty wiesz, jak on się teraz czuje?
Ym, Wiesz co, ostatni raz es em esowałem z Filipem wczesnym popołudniem. Powiedział, że już jest wszystko dobrze, że już jest wszystko okej. No to była dla niego bardzo nieprzyjemna sytuacja, bo on rzeczywiście bardzo, bardzo źle się, e, źle się czuł. Chyba nie jest tajemnicą, co tam się stało. Powiedział Filip, co tak naprawdę się stało. E, super, że w związku z tym, że ja też miałem bardzo podobną kontuzję kiedyś, e, też przez przypadek na plaży nadepnąłem na szkło i prawie sobie zerwałem ścięgno, więc e, wiem, e, e, jak bardzo emocjonujące chwile e, Filip prze-, przeżywał do momentu, kiedy okazało się, że z tą stopą jest wszystko okej, więc super, cieszę się, Filip, trzymamy kciuki, żebyś jak najszybciej wrócił. A szybko wrócisz, na pewno.
Wiadomo już, y, czy będzie musiał szukać zastępstwa za siebie na jakieś przyszłe programy?
Nie mam zielonego pojęcia, wszyscy trzymamy kciuki za Filipa, ale wiem, że on chyba sam napisał o tym, że, że za chwilę wraca, więc mam nadzieję, że to nie jest nic tak poważnego, żeby musiał wypaść choćby na jeden program.